Partnerem kanału jest firma T M E, globalny dystrybutor komponentów elektronicznych. Dzień dobry. Dzisiaj coś bardzo nietypowego. Chciałoby się powiedzieć nie aparat fotograficzny, a skanujący. Rzecz rzadko spotykana i, jak się okazało, koncepcyjnie świetna. Miało być jak zwykle. Ciekawe miejsce, odpowiednia ilość filmu i gotowy materiał, bo przecież na kilkadziesiąt już sesji wszystkie dotąd się udawały. Ale nie zawsze warto się spieszyć. Film na skutek mojego niedbalstwa nie trafił tam, gdzie miał trafić i w rezultacie czwartej części kadru brakło ostrości. Na szczęście część zdjęć dało się rekadrować, lecz sesję trzeba było powtórzyć. A miejsce rzeczywiście jest ciekawe, to krakowski kamieniołom Libana. Zamknięty w roku osiemdziesiątym szóstym, w dziewięćdziesiątym trzecim gościł plan listy Schindlera, na potrzeby którego zbudowano replikę obozu z czasów wojny. Ślady scenografii można wciąż znaleźć, jak również elementy parku maszynowego. Lecz już od lat przyroda upomina się o swoje i na osiemnastu hektarach wyrósł las. Miejsce to ciekawe jest także ze względu na swój górski charakter. Położone właściwie w centrum Krakowa wyrobisko pełne jest wapiennych skał i krzemieni, które osadziły się tutaj w okresie późnej Jury, gdy cały ten obszar skrywało morze. To chyba najciekawszy aparat w moim zestawieniu, przede wszystkim ze względu na sposób działania. A zaczęło się w latach pięćdziesiątych od problemów ze stworzeniem obiektywu obejmującego sto czterdzieści stopni, bo wtedy powstała pierwsza wersja tego aparatu. Było to bardzo trudne, jeśli chciało się otrzymać kadry o wyrównanej ostrości bez wyraźnych zniekształceń. Zamiast trudzić się z budową ośmiomilimetrowego obiektywu obejmującego cały kadr, musiałby być on ogromny, jeśli miałby być jasny i dobrze skorygowany. Wymyślono inny patent. Obiektyw o ogniskowej dwadzieścia sześć milimetrów, już całkiem zgrabny, mógł się obracać po pół okręgu, wraz ze znajdującą się zaraz za nim osłoną z wyciętą pionową szczeliną. Obraz ograniczony tą szczeliną do kadru wysokości dwudziestu czterech milimetrów i szerokości tylko milimetra naświetlał film na długości aż pięćdziesięciu dziewięciu milimetrów.
Zatem proporcje były mocno panoramiczne, a ilość szczegółów możliwych do uchwycenia znacznie większa niż w przypadku klasycznych proporcji. Aparat korzysta ze zwyczajnych filmów małoobrazkowych, ale siłą rzeczy zamiast trzydziestu sześciu zdjęć mieści się ich tam dwadzieścia jeden. Patent ów oprócz redukcji rozmiarów miał jeszcze jedną rewelacyjną zaletę. Cały kadr był naświetlony wyłącznie tą częścią pola krycia obiektywu, która pracowała najlepiej. Zatem ostrość w dowolnym miejscu kadru w poziomie zawsze była tak samo wysoka. Spadała za to w pionie, ale obiektyw ma wystarczający zapas krycia i ten spadek jest niewielki. Taki sposób pracy niesie też zasadniczą wadę. Kadr naświetla się przez jakiś czas, idący w sekundy dla migawki najdłuższej. Nawet przy jednej dwieście pięćdziesiątej naświetlanie trwa około połowy sekundy, więc obiekty poruszające się będą rozciągane lub zgniatane w poziomie. Tak długi czas realnego naświetlania praktycznie uniemożliwia robienie zdjęć z ręki. Co prawda ujęcia nie będą rozmazane, ale pokrzywione. Tak na marginesie wybór jednego z trzech czasów polega wyłącznie na zmianie szybkości obracania się obiektywu wraz z osłoną. Seria tych aparatów wraz z bliźniaczą konstrukcją średnioformatową była przeznaczona dla profesjonalistów potrzebujących najszerszych ujęć o możliwie największej szczegółowości, kosztem wygody obsługi i szybkości pracy. Zresztą precyzyjne operowanie takim kadrem samo w sobie jest już czasochłonne, o czym jeszcze wspomnę w przykładach. Aparat dostarczono z kompletem zaprojektowanych dla niego filtrów, ponieważ klasyczne filtry gwintowane nie mogły być tutaj używane. Aparat jest urządzeniem czysto mechanicznym i pozbawionym jakichkolwiek dodatków poza elementami zasadniczymi. Aby dostać się do komory filmu, należy przestawić pokrętło znajdujące się na tylnej ściance. Bardzo ważne jest prawidłowe ułożenie filmu. Ten powinien wsunąć się pod oba wałki, także z prawej strony. Moim niedopatrzeniem było wsunięcie filmu w szczelinę znajdującą się nieco ponad prawym wałkiem, przez co prawy jego fragment nie przylegał do prowadnic i znalazł się poza płaszczyzną ostrzenia. Sposób prowadzenia filmu ze względu na spore opory wywołane jego drogą nie jest niezawodny i za każdym razem trzeba obserwować gałkę zwijacza.
Jeśli przestanie się obracać, oznaczać to będzie zerwanie perforacji. Po zamknięciu komory filmu i wykonaniu dwóch ślepych zdjęć aparat będzie gotowy do pracy. Obok pokrętła przewijania znajdziemy licznik zdjęć, a powyżej spust. Ustawienia ograniczone są do wyboru przysłony oraz czasów, przy czym pokrętło to należy obracać dopiero po naciągnięciu migawki. Przed zrobieniem zdjęcia aparat należy umieścić na stabilnym statywie, także przy czasach najkrótszych. W zasadzie jedyną gwarancją otrzymania prawidłowej perspektywy jest praca kamery wypoziomowanej. Do tego celu służy libella znajdująca się tutaj. Istnieją sytuacje, gdy nie trzeba będzie się trzymać tej zasady, jeśli kadr jest nieoczywisty i nie będzie raził zniekształceniami. Do kadrowania należy wykorzystać wizjer, przy czym trzeba pamiętać, że jego pole widzenia jest nieco mniejsze od tego, co zarejestruje aparat. W wizjerze nie mamy żadnych dodatkowych udogodnień. Obiektyw pracuje ze stałą ostrością i by móc objąć plany do nieskończoności, należy użyć przesłony równej co najmniej osiem. Po ostatnim zdjęciu trzeba wcisnąć przycisk znajdujący się na spodzie i można zwinąć film do kasety. Ze względu na skomplikowaną jego drogę i ryzyko porysowania, zalecam otwieranie aparatu w ciemni i wywlekania filmu wprost ze szpuli prawej bez zwijania do kasety. O obiektywie nie da się wiele powiedzieć poza tym, że jest on zaprojektowany specjalnie dla tego aparatu, a jego ogniskowa nie jest związana z kątem widzenia całości. Materiały informują, iż zawiera pierwiastki ziem rzadkich, być może lantan wraz z promieniotwórczym izotopem, gdyż miernik promieniowania wykazuje śladowo większą aktywność, ale na granicy błędu, co akurat dla lantanowych szkieł było typowe. Przysłona składająca się z sześciu listków stanowi dość regularny sześciokąt. W zasadzie za drugim razem także pojawił się lekki falstart. Kaseta jeszcze orwo straciła szczelność i dwa pierwsze ujęcia zostały zaświetlone na niebie. Stąd te duchy nad katedrą. Tak pracuje tak szeroki kąt, ale tutaj jeszcze tego nie zobaczymy. Dopiero teraz można sobie uświadomić, widząc jednocześnie ulicę wzdłuż i fasadę kamienicy na wprost. Jak widać, tak szeroki kąt charakterystycznie zniekształca, ale tutaj jest to akceptowalne i nie razi. Jeśli chodzi o jakość, ostrość jest doskonała i w poziomie niezależna od miejsca w kadrze. Te ujęcia można powiększać do naprawdę sporych rozmiarów.
Praca z silnymi kontrastami obnaża jednak wiek obiektywu i możliwości istniejących wtedy powłok. Myślę jednak, że w ten nieco zbyt późny poranek kontrasty powodowały także dyfuzję świateł już w samym negatywie. Ultraszeroki kąt jest trudny i będzie nas czekać wiele pułapek. Tutaj jest w miarę dobrze, acz już uległe obcięciu szczyty sukiennic. Zbytnie zbliżenie się spotęguje zniekształcenia i trzeba pamiętać o tym, że w zasadzie prostopadłe ujęcia zawsze będą im ulegać. Generalnie architektura została potraktowana specyficznie i raczej polecam używanie tego aparatu w pejzażu albo, jak to było w przypadku ujęcia ulicy Kanoniczej, niesymetrycznie, co wybacza nieścisłości geometrii. Głębia ostrości jest spora, ale nie nieskończona. W tym wypadku fabryka dała co miała. Najmniejsza przysłona równa jedenaście to trochę jeszcze za mało na tak bliski pierwszy plan. Wreszcie pułapką hybrydową, bo związaną z szerokim kątem i materiałem monochromatycznym, są takie nudne kadry, które w wizjerze wyglądały dobrze. Trzeba pamiętać, że pierwszy plan zawsze będzie przerośnięty, więc wypada, by był ciekawy. Na koniec raz jeszcze Wawel z innego kąta. Było to pierwsze ujęcie na filmie i przez nieszczelności zostało pomazane światłem. Niniejszym żegnamy się z kasetką, na szczęście mam jeszcze zapas. Bohater dzisiejszego odcinka jest wielce specyficzny i ma dość wąskie zastosowanie. Przede wszystkim musi pracować ze statywem i nadaje się wyłącznie do fotografii niespiesznej. Nie ma on konkurencji, jeśli chodzi o jakość, chyba że ze strony podobnych, nielicznych konstrukcji. Niestety problemem jest jego cena, wręcz astronomiczna, ponieważ kamer tych powstało niewiele i ze względu na jakość zdjęć oraz fakt wykorzystywania w misjach kosmicznych zyskał sławę legendy.